Opada szczęka, opada dupa, no a potem pęka. Zobacz, jaka to perka sympatyczna, gramy w berka. Ja elastyczność mam, kurwo, lepszą od Snake'a. Nie jesteś przyjacielem, co najwyżej druga ręka. Opada szczęka, opada dupa, no a potem pęka. Zobacz, jaka to perka sympatyczna, gramy w berka. Ja elastyczność mam, kurwo, lepszą od Snake'a. Nie jesteś przyjacielem, co najwyżej druga ręka. Ręka pierwsza, ona wyznaje mi miłość. Chyba całkiem już ciebie popierdoliło, czasu nie kupisz, typie. Ja ładuję nowe bomby, niby skromny, niepodobny, ale za to w kurwę mądry. Ty masz większe ciśnienie niż na Ukrainie bomby. Dowodzę na każdym bicie, bo na każdym jestem dobry. W wodzie jestem tak jak rekin, bo zamykam wszystkim mordy. Weź nie zajmuj, typie, czasu, ty do zjeba w chuj podobny. Nie wiem, czy dzisiaj, kurwa, zasnę, znalazłem swoją już gwiazdę. Od dekady napierdalam, ty jak zawsze zaraz gaśniesz. Widziałeś w nocy tą czaszkę, śmiesz przywitać się ze smakiem. Nie odpuści, tylko zdusi, coś poryło tobie czachę. Opada szczęka, opada dupa, no a potem pęka. Zobacz, jaka to perka sympatyczna, gramy w berka. Ja elastyczność mam, kurwo, lepszą od Snake'a. Nie jesteś przyjacielem, co najwyżej druga ręka. Opada szczęka, opada dupa, no a potem pęka. Zobacz, jaka to perka sympatyczna, gramy w berka. Ja elastyczność mam, kurwo, lepszą od Snake'a. Nie jesteś przyjacielem, co najwyżej druga ręka.